Cześć, dzień dobry, witam się bardzo serdecznie dzisiaj w spontanicznym vlogu, ponieważ postanowiłam w końcu coś nagrać, dawno nic nie nagrywałam, a teraz jestem w idealnym miejscu, czyli na parkingu w Lidlu. <laughs> I zabiorę Was dzisiaj na mój taki luźny, przyjemny, cudowny poniedziałek. Zrobimy zakupy do bezowni, do siebie, do domu i ugotuję wspaniały obiad, na który mam mega dzisiaj ochotę i może coś jeszcze, także zapraszam serdecznie do oglądania. Ja jestem Hania Beza i chodźcie ze mną.
Zmierzasz już do kasy. Wybierając jedną z nich, szybko zeskanujesz.
Teraz najgorsza czynność, czyli pakowanie wszystkiego. Nienawidzę tego, <laughs> ale to jest też niezła siłownia. Najlepsze papiery do pieczenia. Tutaj torba do domu. Szpinak do obiadu. I nawet jedna torba została pusta, także idealne zakupy. Finito, lecimy do bezowni i jeszcze na spacer z Lopezem. Idziemy. Pieniążek z Lidla, pieniążek z Lidla. Jedziemy, jedziemy na spacerek, na spacerek. Wiecie co, nauczyłam się? Generalnie nauczyłam się już kłaść bezy, znaczy zakupy do bagażnika, a Lopeza dawać tutaj, bo tyle razy to mi się rozlała śmietanka na fotele i miałam do prania. Słuchajcie, koszmar. Nauczyłam się, że po prostu jak jadę na zakupy, to nigdy nie biorę Lopeza, a jak już biorę Lopeza, to sadzam go do przodu, on mniej pobrudzi tapicerkę niż rozlewające się śmietanki. Nie? No tak. Wyciągam zakupy i wszystkie daję do bezowni. I to jest taka czynność, o której wszyscy myślą, że nie istnieje, jak się piecze ciasta. A widzicie, cukier strasznie dużo waży i trzeba się mega namachać. Także jak chcecie otworzyć sobie taki mały, słodki punkcik, to polecam wziąć to pod uwagę. <laughs> Ten, kto nas zna, kto cieszy się już cały świat, słucha nas co dzień, diri diri dum, tralalala. Halo, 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 mówi Smerfne Radio. Nadajemy dziennik, potem jego skrót. W lesie na polance smaczne są poziomki. Jest dzisiaj takie przepiękne słońce i aż żal nie wykorzystać takiej pogody. Mamy połowę września i po prostu jest tak przyjemnie. Słuchajcie. Lopez, cicho. Niegrzeczny jesteś. Masakra. O, hop. No, hop, hop. Trzeba zmęczyć i siebie, i Lopeza trzeba zmęczyć. Słuchajcie, jak Lopez jest niewybiegany, to kompletnie nie daje mi żyć w domu. Hop.
Leć. <laughs> Poleciał. <laughs> O matko, uwielbiam te spacery. Naprawdę, to jest mój ulubiony sposób spędzania wolnego czasu. Jestem chyba już po prostu, mam taki wiek, że takie słowa wypowiadam, ale moim ulubionym sposobem spędzania wolnego czasu jest właśnie pójście z Lopezem na taki godzinny spacer do lasu, tutaj do tego orkańskiego, naszego szczecińskiego lasu. Mam swoje trasy. Mniej więcej taki spacer ma około 8000 kroków. Staram się każdego dnia mieć minimum 7000, ale zazwyczaj mam właśnie około te 10 tysięcy. Naprawdę cały czas tak dosyć aktywnie z tymi krokami. I to się bardzo sprawdza. I wiecie co? Cudowną sprawą, jeśli chodzi o takie rzeczy typu redukcja, liczenie kroków, to jest właśnie ten niegrzeczny pies. Bardzo, bardzo polecam mieć takiego niegrzecznego psa, bo z nim naprawdę jest łatwiej wyrabiać kroki. I nasz ostatni etap spaceru, bo mój spacer w lesie zawsze dzielę na trzy etapy. Pierwszy to są górki i rzucanie patyczkami, potem drugi to jest ten taki marsz, gdzie już łapię Lopeza na smycz i sobie po prostu tak maszerujemy po lesie. I trzeci etap to jest picie i kąpanie, czyli jesteśmy nad jeziorkiem. Jak jest ciepło, to Lopez sobie pływa, a jak jest zimno, to tylko sobie pije. I w taki sposób kończę właśnie spacer po lesie i idę już potem do auta i jadę robić obiad. A dzisiaj Was ze sobą zabieram. Już wróciłam ze spaceru, no to teraz szybko obiad, bo jest już po 14, mam już ponad 12 tysięcy, patrzcie, mam już ponad 12 tysięcy kroków już przeszłam, dlatego jestem bardzo głodna. I dzisiejszy obiad to będzie taka wariacja na temat łososia. Bardzo, bardzo szybki obiad, bo jak jestem głodna, to nie umiem długo czekać i gotować bardzo długo. I tak, do tego kupiłam łososia, takiego gotowego. To będzie obiad generalnie jakby dwudaniowy, na dwie osoby gotuję. Tutaj jest tak, tutaj jest makaron, trochę ponad 100 gramów, dokładnie jest 113. Oczywiście ja to wszystko sobie zapisuję, a potem będę przeliczać. Cukinia. Cukinia jest po to, żeby zwiększyć objętość dania. Ja ją sobie zetrę, tak żeby ona się fajnie rozgotowała i żeby nie było jej czuć, ale żeby przy okazji małą kalorycznością zwiększyła objętość mojego dania. Oczywiście szalotka. Cebulka musi być, cebulka robi smak. Do tego dużo świeżego, zielonego szpinaku. Dodaję też troszeczkę skyra. Skyr też ma dosyć mało kalorii, w 100 gramach jest tylko 64. I na końcu przepyszna, uwielbiam, wiem, że nie każdy lubi, ale ja osobiście uwielbiam smak pięknej, zielonej kolendry. Na początku daję łyżeczkę oleju. Dosłownie tylko łyżeczkę, żeby na niej zeszklić cebulę. Cukinię, żeby ją również przesmażyć. Szpinak. Gotujemy, gotujemy obiad. <laughs> Na koniec dużo koperku i doprawiamy to wszystko sporą ilością soli, żeby był właśnie taki smaczny, dosmaczony. I do tego wszystkiego dosypuję dużo pomidorków. Lubię, jak tych pomidorków jest tak dużo, bo one dają taką świeżość i chrupkość. Tak końcowo wygląda moje danie. Naprawdę powiem Wam, że to, że dodałam tam tego właśnie łososia, to jest po prostu tak dobrze to oblepia. Trochę tego białego skyra do tego i ten koperek i do tego to ogórek, to się nazywa kolendra i te pomidorki. Bardzo, bardzo, bardzo dobre. Także jeżeli ktoś lubi, to naprawdę warto sobie zrobić tego typu obiad, bo jest naprawdę znakomity. Uwielbiam go.